Cześć, z tej strony Ola Maciejczyk. Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego cyklu treningów z kettlebell z firmy HI TEC. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam trochę o treningu kettlebells, o jego zaletach i o pierwszym podstawowym ćwiczeniu, które każdy z nas, każdy z Was próbował pewnie już robić, czyli kettlebells swingu. O tym, jakie najczęściej popełniamy błędy, o tym, jak się ich wystrzegać i jak zbudować sobie prawidłowe nawyki ćwiczenia z ketlami. Przygotowałam Wam tutaj dzisiaj trzy obciążniki, każdy o innej wadze. Mam 8, 12 i 16 kg, po to, żebyśmy dowiedzieli się i sprawdzili, jaki ciężar dobrać dla siebie, żeby nie był ani za duży, ani za mały. Bo jak wiecie, ćwiczenie z kettlebells z za małym ciężarem nie ma sensu, bo po prostu nie wykorzystamy tego treningu w 100%. Zaczynamy sobie nasze pierwsze ćwiczenie, naukę swingów, ćwiczenia, które może pomóc nam w rozwoju naszej ogólnej sprawności, koordynacji, siły naszych mięśni oraz być fajnym elementem w treningu wytrzymałości, w treningach, które spalają tkankę tłuszczową, więc tak naprawdę ogromne ćwiczenie do wykorzystania w różnych dyscyplinach sportu. Zacznijmy od tego, jak dobrać ciężar naszego ketla. Jeżeli weźmiemy sobie ketla, którego możemy bez problemu, bez użycia żadnej dźwigni i specjalnego wysiłku podnieść nad głowę, znaczy, że on jest na pewno za lekki. Musimy wtedy iść do ketla cięższego. Książkowo polecane jest, żeby kobiety ćwiczyły z 1/3 swojej masy ciała, mężczyźni przynajmniej z połową swojej masy ciała. Ja jako że ważę tyle co dobry worek cementu, biorę sobie 16 kg, bo to jest mniej więcej 1/3 mojego ciężaru ciała i z tym ketlem postaram się Was nauczyć technikę. Jeżeli pierwszy raz macie w swoich rękach ciężarek, może to być ciężarek o 4 kg mniejszy, czyli na przykład dla pań 12 kg, bo chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ketle mają ciężar co 4 kg. 4, 8, 12, 16, nie ma innej możliwości regulacji, więc dobieramy sobie taki, żeby nie był za lekki, ale też nie przekraczał naszych możliwości. Wstępne ćwiczenie, które sobie zrobimy, będzie to przysiad z ketlem, przysiad przy ketlu tak naprawdę. Stajemy sobie w rozkroku, tak aby odważnik i nasze stopy tworzyły powiedzmy mniej więcej trójkąt równoległoboczny. Kolana rozpychamy teraz szeroko na zewnątrz, stopy wbijamy mocno w podłogę Wsadzamy pośladki nisko i mocno w tył, wyciągając proste ręce do przodu. To jest pozycja wyjściowa do naszego ćwiczenia z ketlem. Pośladki nie mogą być za nisko, nie mogą też być za wysoko. Kąt prosty w kolanach, mocno napięty brzuch. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to będzie ściągnięcie ketla między nogi i odstawienie przed siebie. Ściągam między nogi i odstawiam przed siebie. Popatrzcie, jak odstawiam ketla, bardzo mocno muszę napiąć całe moje ciało. Jeżeli to już mamy opanowane, możemy się na moment rozluźnić. Przejść teraz dalej, czyli do pierwszego wyrzucenia ciężarka, czyli tak naprawdę do zrobienia naszego pierwszego swinga. Zaczynamy naszą pozycję trójkąta, ściągamy łopatki, napinamy mięśnie najszersze grzbietu, napinamy brzuch, napinamy poślady, ściągamy ketla, wyrzucę go do przodu i z powrotem odstawię na podłogę. Ściągam między nogi, wyrzut przód i odstawiam do przysiadu. Pamiętajcie o tym, że zawsze musi być odstawiony przed nami na wyprostowanych rękach. Zróbmy to jeszcze raz. Ściągnięcie, wypchnięcie biodra i hop. I jeszcze raz. Hop, wypchnięcie i wracam na podłogę. Bardzo prawdopodobne jest, że zaczną Was piec uda, jeżeli dobrze nimi pracujecie. Rozluźniamy nogi. Spróbujemy zrobić teraz 3 swingi. Pamiętajcie o tym, że ruch wypchnięcia ketla do przodu musi być jednoczesną pracą mięśni pośladków, ud i brzucha. Napinam pośladek w tym momencie, mocno spinając brzuch. Bardzo nie chciałabym, żebyście robili przegięcie w tył. To jest zła pozycja. Dobra pozycja jest wtedy, kiedy nasz brzuch jest napięty. Jeżeli ułożycie sobie na brzuchu dłonie, robiąc swing, one muszą się schodzić do siebie, a nie rozchodzić na zewnątrz. Pomyślcie o tym. Spróbujmy wykonać teraz 3 powtórzenia. Pozycja wyjściowa, proste ręce, poślady tył, nogi mocno wciśnięte. Zabieram ciężarek, pach, 2, 3 i odkładamy. Ok. Następny element, wzrok kierujemy za ciężarkiem. Pomoże on nam też w prawidłowej technice. Zróbmy kolejne 3 powtórzenia, patrząc cały czas na nasz ciężarek. Zabieramy ciężarek, hop, wypchnięcie, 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 odstawiamy na podłogę. Rozluźniamy. Ostatnim bardzo ważnym elementem jest to, jeżeli opuszczacie wasz odważnik, chciałabym, żeby on wylądował w trójkącie między waszymi kolanami a górą ud. Dokładnie w tym miejscu. Nie może być niżej, ponieważ wtedy będziecie robić niepotrzebny skłon. Nie wykorzystacie całej energii i potencjału, który ma wyjść z napięcia naszych bioder i brzucha.
5 powtórzeń na koniec i myślę, że będziemy mieć to opanowane. Trójkąt, ręce, kolana szeroko, stopy, kettle wędruje dokładnie pod nasze poślady. Patrzymy za nim. Pach. 2, 3, 4, 5 i odkładamy. Myślę, że ten filmik będzie dla Was przydatny i już teraz jak pójdziecie na trening z ketlami, będziecie wiedzieć, jak zrobić poprawny swing, albo przynajmniej jak zacząć go robić poprawnie, a na treningach będziecie to tylko doskonalić. Do zobaczenia w następnym odcinku.